Cześć, z tej strony Kamil z portalu Bieganie Uskrzydla. Hoka Mach sześć to według specyfikacji technicznej model treningowo-startowy, odpowiedni do codziennej pracy nad szybkością, czyli biegania interwałów, odcinków tempowych, treningów, w których kładziemy nacisk na tempo biegu. Może to być także model butów, który założymy na stopy i pobiegniemy szybkie pięć kilometrów, dziesięć kilometrów, szybki półmaraton i szybki maraton. Zapnijcie pasy, startujemy z recenzją. Dla mnie jest to także model, który chętnie zakładam na długie treningi z szybszym tempem po asfalcie, ponieważ buty są dynamiczne, lekkie i przewiewne. Jest to uniwersalny but, ale nie jest to najbardziej amortyzowana opcja z oferty marki HOKA, więc biegając w nim lepiej nie przekraczać wagi dziewięćdziesięciu kilogramów. Dopowiem, że moim zdaniem lepiej ważyć znacznie mniej, czyli około osiemdziesięciu pięciu kilogramów, po to, żeby odczuć największe korzyści z posiadania Hoka Mach sześć. Żakardowa cholewka przyjemnie otula stopę, dopasowuje się do indywidualnego kształtu i zapewnia odpowiednią wentylację. Siateczka jest cienka, ale nie prześwituje. Natomiast w praktyce moim zdaniem nie ma mowy o tym, żeby w ciepły lub upalny dzień stopa gotowała się wewnątrz cholewki. Materiał nie jest tak bardzo cienki jak w butach startowych. Nawiązuje do komfortu i wygody oferowanych przez siateczkę zastosowaną w typowych butach treningowych na długie wybiegania. Jest przyjemnie, miękko i bezpiecznie. Siateczka dopasowuje się do stopy i wspiera podczas intensywnych treningów. Język butów jest płaski, bez miękkiej pianki, ale to nie oznacza, że jest niewygodny dla grzbietu stóp. Ogólnie górna część butów jest miękka i komfortowa. Buty nosi się przyjemnie nie tylko podczas szybkich i dynamicznych biegów, ale także gdy chcemy troszkę zwolnić i pobiec coś wolniejszego. Po prostu jakiś wolny odcinek, wtedy też czujemy komfort. Zarówno podczas szybkiego, jak i wolnego biegania buty zapewniają komfort, dopasowanie, przewiewność i amortyzację. Hoka Mach sześć jest wszechstronnym butem. Zapiętek jest lekko odchylony do tyłu, dzięki czemu nie drażni ścięgna Achillesa w trakcie biegu. Zapiętek w górnej części jest miękko otulony piankami, które zapewniają komfort podczas każdego ruchu. Z kolei w dolnej części ma specjalne wzmocnienie, które podbija bezpieczeństwo podczas dynamicznych ruchów, przez co buty są bardzo bezpieczne. W tym modelu nie znajdziemy żadnej płytki przyspieszającej tempo biegu. Nie ma tutaj płytki Pebax ani płytki z włókna węglowego. To w zasadzie jednoznacznie wskazuje, że ten but w ofercie marki HOKA pod względem szybkości i tempa biegu ustępuje modelom butów do biegania z płytką dedykowanym najszybszym zawodnikom. Mach sześć jest butem szybkim, Ale nie jest dla biegaczy, którzy są wśród elity lub ustawiają się w pierwszej linii z elitą, czyli z biegaczami najszybszymi. Mach sześć jest szybki, ale jeśli jesteśmy bardzo doświadczonymi zawodnikami i chcemy większej prędkości, powinniśmy zwrócić uwagę na Hoka Carbon X trzy lub jeszcze szybsze Hoka Rocket X dwa. Można dodać, że Mach sześć może być za to opcją treningową dla tych najszybszych biegaczy. Opcją, która pozwala pracować nad szybkością podczas treningów tempowych, w trakcie których zaoferuje znacznie wyższy komfort dla stóp niż buty typowo startowe. Producent zastosował inne rozwiązanie, inne ciekawe rozwiązanie, które ma gwarantować szybkość, dynamikę i responsywność tego buta. Podeszwa Hoka Mach sześć względem poprzednich wersji przeszła rewolucję. W poprzedniej wersji butów podeszwę wewnętrzną tworzyła miękka pianka ProFly Plus. W nowej wersji Hoka Mach sześć znajdziemy piankę nazwaną przez producenta dosłownie superkrytyczna lub S C F E V A. Uważam, że można to pojęcie przełożyć na coś podobnego do superdynamiczna lub supersprężysta. Idąc za tymi hasłami powiem, że w najnowszej wersji butów Hoka Mach sześć jest superdynamiczna i supersprężysta podeszwa, a to dzięki zastosowaniu pianki o nazwie S C F E V A. Biegnąc spokojnie, powoli, daje się wyczuć, że gdy tylko zechcemy, będziemy mogli biec szybko i walczyć o dobry czas na zawodach. Na pewno podkręca to uczucie zakrzywienie podeszwy w technologii Meta Rocker Geometry. Przód i tył butów są lekko podniesione, co wspomaga przetaczanie stóp i podbija prędkość biegu. Buty Mach sześć mają pięciomilimetrowy drop. Pod piętą jest tutaj warstwa pianki o grubości trzydziestu siedmiu milimetrów, a pod palcami trzydzieści dwa milimetry. Odczucia pod stopą są naprawdę komfortowe. Podeszwa stawia na dynamikę i responsywność, ale mniej na amortyzację ciężkich biegaczy. Dlatego uważam, że pomimo grubej warstwy pianki pod stopami nie jest to najbardziej miękka pianka, jaką znam. Superkrytyczna pianka ma oferować wsparcie podczas szybkiego treningu lub podczas startu w zawodach. Ale jeśli chcemy większej miękkości i nie myślimy o szybkości, warto rozważyć inny model z oferty marki Hoka, Hoka Bondi osiem, który jest jednym z moich ulubionych pod tym kątem butów, a który testowałem w słonecznej Turcji. Na pewno zapytacie o masę butów. Mój egzemplarz z wkładką o długości trzydziestu i pół centymetra na wadze ma dwieście osiemdziesiąt osiem gramów. Uważam, że jest to but lekki. W poprzedniej wersji butów zastosowano mieszankę gumy z pianką.
W dziś omawianej wersji bieżnika Hoka Mach sześć znajdziemy strategicznie rozmieszczoną specjalną gumę, której zadaniem jest poprawienie wytrzymałości bieżnika i zapewnienie lepszej przyczepności na śliskich nawierzchniach. Sprawdzi się na drogach asfaltowych, chodnikach oraz równym szutrowym podłożu, takim, które znajdziemy w parkach miejskich. W dniu tworzenia tego fragmentu buty kosztowały siedemset sześćdziesiąt dziewięć złotych. Uważam, że jest to tutaj dobra relacja względem ceny do jakości albo jakości do ceny, jak to woli. Link do przykładowego sklepu, gdzie możecie kupić te buty, jest w opisie tego filmu, zajrzyjcie tam. Na pewno macie wiele pytań, być może są jakieś wątpliwości odnośnie tych butów lub innych butów do biegania. Możecie mnie zapytać o dosłownie każde buty do biegania. Piszcie w sekcji komentarzy pod tym filmem. Ja najczęściej odpowiadam w ciągu sześćdziesięciu minut. Tak, jeśli napiszecie, najczęściej odpowiem w ciągu właśnie jednej godziny, także ze mną jest bardzo szybki kontakt. Spróbujcie, napiszcie. A jeśli ten materiał pomógł Wam lub po prostu się spodobał, kliknijcie proszę łapeczkę w górę. Ta łapeczka ma ogromną moc dla rozwoju kanału. Za jej wciśnięcie z góry dziękuję. Warto też, a może przede wszystkim, subskrybować ten kanał, gdzie codziennie spotykają się biegacze i miłośnicy aktywności fizycznej, by rozmawiać o pasji. Tworzymy, nie wiem czy największą, ale na pewno najbardziej zaangażowaną biegową społeczność na polskim YouTube. Warto do nas dołączyć, warto subskrybować ten kanał. Na dzisiaj to już wszystko. Mam nadzieję, że się podobało. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Na razie.